Pozycji do...
Co teraz? Tyle czasu było.
Właśnie.
Może ten Adam to też lokalizacja?
Ej, widziałem to.
O, już internet wyjebuje. Ance.
Nie, nie pokazuje.
Ance.
Aha.
Dwa geny. Ona rzuca już.
Mhm.
Gdzieś była koło nas.
Sneaky sable. Ona mnie widziała? Ja się chowam tu w namiocie, nara.
A ja nie wiem. Koło małego robię zwykły gen.
Jak ona mnie to znaczy, że widziała na początku. No. Czyli nam...
Ona widzi czasem, wiesz o tym, że toporowe dodatki jej pokazują.
No to nemezisowe gówno może miała też.
No, bądź swoje po prostu, że przy ładowaniu, kurwa. Padowe przyciski w ogóle nie pokazywało mi te PlayStation, tylko B i wiesz jak.
Lol. No bo tak się gra na takich padach, nie jak ty.
Mhm.
Ona mnie zgubiła, bo dostała latarką w łeb. Znaczy goni mnie, ale miałem gena robić, proszę zaznaczyć.
No i dobrze. A, do małego żeście przyszli z nią.
Nie.
Do kościółka ja tu jestem.
Ma bardzo duży zasięg terroru.
Nie wiem, którędy ona przyjdzie.
My przy małym już się robi jej terror.
Na dole jest.
Kupiłam sobie płaszcz.
Okej.
Do Adam. Na 50. O nie, Sneaky Sable.
Boże.
Szybko muszę skończyć tego gena.
Szybko.
Słucham?
W ogóle jak się z Xboxa DBD nagrywa, to nie w folderze DBD, tylko jakieś window GTK.
No okej.
Ja mówię, co to kurwa coś jest?
Kurwa bokiem jebana szmato. Oślepiłem ją na schodach, jak ją niosła, nie wierzę.
Brawo, Zudiz.
No ale teraz ja mam przejebane.
<laughs>
Bo ona szła na schodach i nie mogła podnieść głowy jakoś.
Boże, to sable, widzę, że...
Aha.
Mhm, nie zaliczyło mi zadania.
W drugą stronę oczywiście.
No bo to sneaky sable, a nie kurwa.
Kurwa.
Lub sable.
A jakie tam było te zadanie?
Dwa geny.
To jeden skończyłam i nie zaliczyło.
Gdzie ona z nią poszła?
A jakie skończyłaś?
No krwawy.
A to zwykły ma być.
Zostawiła ją.
Krwawy jest potem.
Ja już też leżę.
Ja mam tam do niej... Mhm. Dobra, idę do was.
Mnie wie, żeby się na mnie wkurwiona.
No oczywiście, no bo hajna, nie? Pindolina obsrana.
Ale co to byłoby z tą latarką? Miało być, proszę bardzo.
No wiesz co, no próbowałam, ja nawet nie widziałam, w którą stronę. Aha, ona ma klaunowe testy i leczenie, także jej nie podniosę w godzinę.
Ona już jest na mnie wkurwiona za latarkę i perfidnie ją zostawiła, poszła za mną.
No ale ona jej dalej nie bierze?
Nie. Ja nie wiem, gdzie ona poszła, w ogóle nie widzę jej.
No o, ja właśnie też. I to serduszko to takie...
Okej.
Na daleko jakby poszło.
Rób tego gena, rób. Ja tu... Tak szybko? No o, już mi się tli serduszko, no.
No.
Dobra, idę po ciebie, bo...
Aha.
No ja już tam idę też, tylko też jestem ranny.
Idzie, rzuca tą siekierą, uważaj.
Wiem. O, jakby trafiła...
Łzy i krew.
We mnie.
Zudiz?
Nie.
Ale szmata.
Kurwa.
Mhm.
Jezus.
Wydupiej. Gdzie ona jest, Zudiz?
No mnie goni.
Aha.
No, nie wierzę, kucnę mi to przeleciało przez paletę.
Mhm.
Idę gdzieś w takie miejsce, żeby nie mogła mordą w ścianę wejść.
No ja, dobra, tylko żeby ona mnie tu nie widziała, nie?
Ja właśnie... Aha, za tobą jest.
Wiem, ale ja się nie ruszam.
Ale sable biega wokół ciebie.
Wiem.
Ja nie wierzę, że ona cię nie widziała. Ona do szafki weszła w ogóle. Co tu się kurwa dzieje? Ja chyba szybciej sam się podnosiłem, uciekaj!
No to klaunowe jest
Ja szybciej sam się podnosiłem.
Kuźwa, no patrz, wyszła, nie zauważy. Wiem, tak, bo te klaunowe dziadostwo jest.
Boże.
Ale chcąc nie chcąc, jakby szła od tamtej strony, to już by mnie no, widziała raczej. Chyba że nie. Ma ciemną grę, to może nie. No, nie ma co podnosić nikogo, bo to jest wolniej niż jak ktoś się sam podnosi.
Ja już mam dwa haki w ogóle.
Gdzie ona poszła?
Taki ten perk jest okropny.
No, zaraz ci powiem, jak mi się... Poszła jest przede mną.
Nie widzę jej w ogóle jakby teraz.
Przede mną jest. Idzie do was.
Nie, Tumberski nie ma sensu.
Jest prosto na wprost ciebie.
Ale patrz, jak spojrzała się Franca, nie? Myślałam, że cię ten. Spojrzała zaś.
Lecz mi kurwa, bo mam dwa haki.
Przy niej się nie wyleczycie, to nie ma sensu.
No.
Boże, na razie nie ma zasięgu, teraz jest.
Ona mnie w ogóle...
Idzie już.
No puść mnie,
Mhm.
No bo kurwa zacięła i wszystko zepsuła.
bo jeszcze mi zjebałaś leczenie.
No bo miała test zapierdalający 200.
Nie ma tu jeszcze tego, nie było, bo ja też leczyłem. Spieprzaj.
Lecz mnie kurwa.
No ma zawieszki same kotki, lubi koty i taka pinda.
Zostawiła mnie.
A Sabla zamiast mnie ratować, to... Aha, no lecz mnie kurwa, gdzie spierdalasz.
Bo ona nie może ze mną poradzić i zostawia mnie.
No ale... No ona znowu mnie specjalnie zacięła, no co za szmata.
Co to było?
Nie specjalnie, tylko klaunowe pewnie.
Tak. Najpierw mnie chciała leczyć, jak zobaczyła tylko tą kurwę, to mnie zacięło.
No to jej się włączyło klaunowe.
Tak.
Pojebane w nią mam.
To nie jest jej wina, tylko killera. <laughs> Taki wzięty perk.
No.
Zobaczcie, że ma same kotki na haku, a taka jest niemiła.
Znaczy, bo moje leczenie w ogóle nie idzie do przodu przez tą sablę.
Jak skończymy, to napiszę jebać koty, jeśli wtedy ona zdenerwuje.
Tu jest gen do zrobienia zwykły.
Się uspokój też.
Proszę?
Uspokój się trochę.
Ale to przecież dla żartów, przecież wiadomo, że to nie jest moje zdanie.
Uspokój się trochę.
No, biegnij.
Co to jest tu, gen zwykły?
Koło małego robię... Powiedziałem, jest zwykły gen koło małego.
Nie, powiedziałeś, że tu.
Ona mi znika, jej nie widzę przez pewnymi.
No, to tak słuchać.
Więc poszedłem za Agą, a to był krwawy.
Totem jest w ogóle. Nie mogę go znaleźć.
Zostawiłem je zaś, bo oczywiście nie możesz sobie poradzić.
No to pomóż mi z genem. Nie wiem, czy mi ten pierwszy...
No za mną biegnie, a ja mam ten kanister.
Nie wiem, czy mi ten pierwszy zaliczyło lany.
A to nie jest lany, ma być tylko zwykły.
Chyba ich pojebał.
Zwykłe są najpierw, a potem są dwa lane.
W cyrku zostawiam kanister napełniony, bo ja nie mogę się z nią ganiać z kanistrem.
Ale on przecieka.
Aha, ona już go wyjebała, dobra.
No. A teraz koło...
Cipka cię wyjebała?
Totem ona ma pentimento i w cyrku się świeci już.
A czemu Pentimento? A ja nie mam...
Bo są kręcone, nie?
Aha, no ale ja mam klątwę pokazaną, a mnie nie powiesiła ani nic, to nie kumam.
No, ale pentimento to nie jest igraszka.
<clears throat> Aha, że no karę mamy, tak?
Kary, tak. Więc lepiej uważajmy, bo jak podniesie dużo tych totemów, to będziemy mieć przesrane.
No a jeden zniszczyłem. W cyrku właśnie.
Nieprawda? Znowu mam tyrpane skakane do killera, nie miałam tego na Xbox.
No to czemu na Xbox nie?
A kolory mnie denerwują, jest brzydko i szaro.
Yes,
No, jest.
oni są na wprost.
Wiem. I tam jest też miska.
Kurde, ludzie! Ja nie wiedziałam, że ona tu idzie tak blisko.
W którą stronę się podniesie?
Chciałam w ścianę ryjem, a jak?
Kurwo jebana.
Aha.
Ale to jest w ogóle ten hak już, no. Uważaj, bo ona chyba widziała ciebie.
Wiem. No ja mam dwa haki, więc pozdro.
No, więc idź, lepiej idź stąd.
No, super. No to mnie już nie ma, nara.
Kurwa.
Nie wiem, co to miało być teraz w ogóle.
No, jakimś cudem mnie zobaczyła.
Ta sneaky mogłaby się jej troszeczkę też, nie? Postawić, nie ma ani jednego.
No ja jestem.
No. Nie wiem, gdzie jest hak, bo mi dużo nie brakuje.
No!
Jest!
Jest!
Idź tam do tej Sabry, no.
I tam. Ona mnie nie odpuści.
Nie, wraca po mnie, okej.
Agunia.
Sabra idzie. Nie, ona gena robi.
Dobra.
Nie! Leje tam, nie patrzy, nie? Kończy?
Nie, nie wracaj.
Okej.
Nie, nie, ona idzie już tam.
Trudno.
Kurwa. Ja zegarkiem. A nie mam DS, Zudiz, musimy spieprzać.
A Dyszek.
Nic nie mamy.
Czy to Sabra może po mnie przyjść? No ja już też nie mam DS, więc wyjebane mam.
Ona wraca do was.
Tak, wróciła.
No to super.
Mhm, bo tutaj ja paletę...
Dobra, Aga, musimy się poleczyć. Gdzie ty jesteś?
Jestem przy genie zrobionym. O, słyszę cię, no, tu.
O Boże.
Bo ja mam pasek tu pierwszy.
No wiem, wiem.
No idzie. Do bramy, do bramy.
Do nas? Nie mamy tu bramy, na szczęście.
Jezus, do mnie, do bramy.
Dobra.
Sable dostała w pierdol, więc niech umrze. W ogóle powinniśmy ją zostawić teraz.
Ja jestem u góry na tym budynku, a ty? Mhm. Za pół godziny. Aha, ja jestem.
Dobra, otwieram bramę.
No ale gdzie? Kurwa, ona tu idzie do nas.
Nie w cyrku.
Ja już będę mieć, mogę się zacząć.
Ona ma 0 haków. No nie mam jak się uleczyć.
Kurwa, jak to leczenie zwolniło.
Jezus, na ostatnim tym tak, ale ja już bym cię zacięła prawie.
Brama jest gotowa jedna.
Miałem walić tą sablę.
Chyba niezbyt.
No zbyt, bo jakoś nie widziałam, żeby się ruszała nas ściągać.
Aha, piwnica.
Ona do piwnicy jeszcze ją wyniosła, jak jestem.
Tutaj nawet nie myśl tam iść.
Ona mnie widzi.
No właśnie.
No kurwa, ja tu ten totem robię, ja pierdolę.
Próbuję do bramy tutaj poczaskać się.
No co to mi się czaska? Nie wierzę w to.
No co ty tu robisz też?
No kurwa, totem.
Ona otworzyła bramę.
Tą moją ona była...
Mhm.
Specjalnie, żeby ją zabić, żeby nie było czasu.
Mhm. Zejdziecie po nią?
Ja się leczę.
Nie. Nie mam zamiaru umrzeć znowu, bo ktoś... Aha, dobra, otwieram do końca, bo to w sumie nie ma znaczenia. Dobra, biegnę tam, Boże.
Rzucam dywersję koło mnie, może tu przylezie.
Tumbunia powinna iść, bo ona ma...
No ale ją brała.
Jak może jeden.
Idzie do mnie, możecie ją zdejmować? Nie, nie, wróciła, dobra. No, kampi w budynku.
No to dobra, naraz nią.
Zajmijcie ją jeszcze chwileczkę, jakby coś.
No rzuca we mnie siekierami.
Ale Zudiz tak, nie tak, żebyś umarł, dobra?
Dobra, no jestem z nią w budynku. Ona kogoś innego kampi teraz.
O kurwa, no właśnie mnie. Aha. O kurde, nie wiem.
Uciekniecie?
Zależy, kogo goni.
Gdzie jest druga brama?
Chyba nie mnie.
W cyrku, dobra, idę.
Wiecie co? Ja powiem wam tak. Nie mam wyjścia i muszę chyba już wyjść.
No to uciekaj.
Dobra. Ja wziąłem na siebie, no co?
Zudiz uciekł?
Ale...
No ale...
Ale on szuka kogoś, więc mnie zostawiła debilka. A ta sabla nie uciekła, kisnę.
Ona jest ze mną.
Gdzie ty jesteś, Zudiz?
Ja przy cyrku, ja już jestem w wyjściu, siedzę.
Dobra. Mhm. Ja ją tutaj ściągłam do drugiej bramy, gdzie ja z Sabrę, bo paletą jej tu porobiłam. No co się ty? Powinnaś mi dziękować za to, że żyjesz.
Tumberski, jesteś już też w wyjściu?
Jestem w cyrku.
No to dawaj, bo ona tu się kręci jak pojebana.
No, bo mnie goni.
Gówno w przeręblu.
No dobra, ale cię walnie i możesz iść.
Ona ma nawet jakiś, czy nie?
Nie.
Nie wiadomo, bo siekierami.
Jebła mnie siekierą i wpadłem do wyjścia.
Ale nie włączył się Noed.
Kurwa.
Kurwa, nie mamy dużo czasu.
No nie, bo już dwa razy dostałem siekierą. Uciekajcie, co wy robicie?
Zostaw. No, wylecz mnie, dobra, to no!
Idzie do was.
Wyczołgasz się?
Nie, to jest daleko.
No to czemu ty żeś nie uciekł od razu?
No powiedzieli, że się goni z kimś w cyrku i to byłem ja, no to jak miałem uciec?
No ale no to byłeś nieranny, to przecież ja też dostałem w cyrku i uciekłem do wyjścia.
No to dostałem dwa razy siekierą.
Kurwa. No szmata!
Uciekaj. Nie, nie rób.
Chciałam cię podnieść.
Musisz do wyjścia.
Nie chcę, żebyś umrzeć. <laughs> Dlaczego?
Boże, jaki bezsens to był.
Ona jest w wyjściu, ona jest w wyjściu. Po czym była sekundę później przy mnie. No to ciekawe to było.
To.
No tak Zudiz mówi.
Powiedziałem, że ja jestem w wyjściu. W ogóle
Ale Sabre była ze mną w bramie, przecież ją... Aha, wy mówicie o tej klerce. No niedobrze.
No ty powiedziałaś, że ona jest do was, bo się czaskasz w bramie paleto. No to stwierdziłem, że pójdę i ona była przy mnie. No to nie kumam.
Boże, mam mordę w samym dystrybutorze. Jak u mnie zwykły gen do zrobienia. O Boże, Alany jest u góry dopiero, super.
Mhm. Za gówno, tyle z tym łazie, to się wiecznie wylewa.
Idę na górę, ale muszę przejść przez środek mapy, także trochę lipa.
Nie wiem, jaki killer jest w ogóle.
Właśnie coś za cicho jest.
No, na razie nie wiemy.
Czemu tak wolno leci to?
Może z góry coś zobaczymy, co?
A, wy już nalaliście we dwójkę, no to ja go skończę, tak?
Połowę na Aga też powinna połowę mieć.
Dobra, to koniec.
Nie wiem, czy...
Ona nie zrobiła gena i uciekła, więc jest Michael.
Mhm.
Okej.
Ale olał nas w ogóle, chodzi sobie za nią.
Pewnie z lusterkiem czy czymś.
Idę zrobić... O Boże.
Nie, bo się zrobił to, czyli że nie ma lusterko, tak?
No teraz jeszcze nie wiadomo.
Ale...
Wracam do tego gena.
Aha.
Na dwójkę może być wbity.
Aha. Tylko nie wiem, ja nie umiem tego. Lusterka nie umiem w ogóle ogarnąć, jaka jest zależność. No wiem, że na trójkę się nie może wbić, ale czy w ogóle się może wbijać?
No na dwójkę może.
Mhm. A co mu daje dwójka? Dzięki, Zudiz.
No pewnie jakieś, o, napełni to, okej.
To nie ja.
Aha.
Zrobione zadanie.
Ty, ta mapa jest fajna na przykład, jak że masz dodatek, że widzą wszyscy.
Widzi go ktoś?
Nie. Jak na przykład jest koniec meczu i świecisz, żeby ludzie widzieli, gdzie są bramy, nie? To jest
Jak
Mam.
spoko.
wydłużyli teraz bramę, nie?
Jak go zobaczycie, to powiedzcie, bo jestem w takim miejscu z genem, że jak on mnie zapierdoli, to naraz.
No ja go nie widzę w ogóle, więc on może gdzieś stoi i się nabija, a ja nawet nie wiem.
Jest u mnie, nabija się.
U ciebie to znaczy?
Nabija się, albo się patrzy ko szubienicy, albo się patrzy lusterkiem, chuj wi.
Okej.
No ale ja tu jestem koło szubień. Aha. Dobra.
O Boże, blokowano jakieś gówno.
Jezu, Tumberski, naprawdę. Wiesz, opierdol dostaniesz kiedyś ode mnie za te wpierdalanie.
O.
Aha.
O kurwa. Jak on to zrobił, to ja nie wiem.
No, mam nadzieję, że nie jest na nieskończoność.
Kurwa, przerwała mi latarka, zajebiście. Dobra. Jaki był powód? Ale nie zrobił cycek.
Coś patrzy tak?
Tak w górę się spojrzał, no już latarki bał, wiesz? Zudiz, uważaj, bo on jest nabity.
Wiem, ale ja już kończę sobie genika.
Ale to jest mój. Aha, nie, znaczy Tumberski, uważaj, Boże.
Właśnie tak słucham, o chuj ci chodzi.
Mhm, martwię się o nas, tak?
No zaklinowałem się, o co?
No.
Jezus, jaka tak raz pojebana.
No pewnie jakieś gówno, co tam leży w krzakach. Albo krzaki nieprzechodzone.
On nawet nie wiedział, że ja jestem za rogiem.
Ta pizda coś robi, czy co?
Aha, do piwnicy, no.
Bo ja nie wiem.
Spoko w ogóle.
Ona kuca w rogu mapy.
No to super.
Dlatego trzeba ją wjebać.
Kurwa, zdejmę cię, czy nie?
Wraca.
Ja idę od razu do niej z nim.
Akurat mu spadło, dobra. Idzie do nas.
Uciekaj. Ja idę do niej z nim. Ona jest tu. Mhm. Widzi nas. Niech się weźmie za nią.
Gdzie jest wejście do piwnicy tu tak przy tym? Z boku?
No pokazałam mu ją, to się na mnie dalej wyżywa. No co za gnój. She was useless bitch.
Ale... A, dobra, no.
Nieprawda. <laughs> Ja latarką, a on od razu do góry patrzy i się śmiać z niego chce, śmieszny.
Cóż ma to robić gena, byś się kurwa za robotę wzięło.
No ale... No. Na szubienicy jest lany.
No, Lany jest też przy tym.
Weźcie Lana Del Rey. Kurwa, latarka mi się skończyła, chłopaki.
On tam jest pod szubienicą. Już?
No, bo ja cały czas.
O Jezus, idę.
Na maksa, skurwysyn. Nie! Fuck!
Czekaj, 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 dobrze, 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 dobrze.
Nie! No wskakuj!
Podnosicie?
Zaraz. Tak, masz szansę.
No patrz no!
Jednak nie. No, bo jest zły kąt.
Ja pierdolę, zawsze musi ten centymetr być przekrzywiony.
Zawsze musi ten ryj ich przekrzywiać im. Oni ta gra to jakby specjalnie wiedziała, gdzie ty jesteś z latarką i go obraca. On dobił do tego <laughs> dystrybutora.
No. Wszedł do mnie i zawrócił, what the fuck.
Dobra, nie przychodźcie tu chyba.
<laughs> Chyba nie przychodźcie.
Nie wiem, bo on chodzi tu, nie wiem, czy mi się pasek nie naładuje. Chociaż pewnie jak będzie końcówka, to odejdzie, nie? Nie, chodzi tutaj cały czas przy mnie.
Idę na szubienicę dolać, najwyżej mnie zapierdoli tam.
Mhm. Już mam więcej niż pół, więc może, że mi się uda. Aha, poszedł sobie ode mnie już, okej.
Na szubienicę? Czy nie?
Wraca. Nie, poszedł.
A jebać teraz już.
On idzie do was.
Trudno. Nie, zawrócił, wraca do ciebie.
Aha.
Będzie kampił, patrz jebaniec.
No, ale teraz kampi z takiej odległości, że... Mhm.
Powinien teraz... Mhm.
No i jej zrobi, tak.
No kurwa. No i dobra, ja bym to jebać. Chodź Aga pod szubienicę się uleczymy.
No wiesz co, no, na razie to on patrzył, gdzie ja idę. Posrać.
Nie wierzę w to.
Co?
Chodź gdzieś tu w te krzaki czy coś, bo przecież kurwa.
On idzie za mną.
Tak. Za mną właściwie.
Aha.
To stój. A.
Aha, ale ta szafka się nawet nie otworzyła.
Tak, właśnie w tym jest rzecz.
Okej.
To trzeba ją zdjąć, bo tak to chociaż...
Ta animacja była zanim ja w ogóle wskoczyłem jeszcze do szafki.
Mhm.
On już rękę mnie wyciągniętą, ja nie wierzę w to.
Jak żeśmy na 3-4 w ogóle sekucli, wydygane dupy. Ja muszę iść po nią, nie?
Mhm.
No ja mam już drugi ten.
No czekaj, ja już idę po nią. Lecz Tumberskiego, Aga, ja idę.
Nie ma sensu, bo jest narażenie.
No.
Ale to zaraz minie.
A masz, aha, Dead Hard, no dobra. Jaki mam jeszcze gen do zrobienia?
Widział mnie, uważajcie, bo ja muszę wrócić w waszą stronę, spadło mu.
Gdzie mamy jeszcze gen do zrobienia?
No, przez to okno.
Wbija się na mnie jebaniec.
A czy ty się zatrzymasz?
Aha, ktoś mnie goni.
No ja cały czas do ciebie gadam! Nic.
On się wbije na mnie.
No ale nie powinien tak szybko tego robić. Bez przesady.
Dobra, jebnął ją, ma pasek, ale nie zdążył się jeszcze wbić.
No gdzieś tu z tyłu chyba gen powinien być, nie?
Idzie za mną.
Mhm. Chodź, zobaczymy.
Chociaż w sumie tu jest zrobiony na środku jeden.
No, ale tutaj jakieś po boczkach, nie? Powinny być. To jest nalewadło.
Oślepiony, dostał paletą na mordę.
A pokazuje ci miska gdzieś? Czekaj, myślałem, że bierzesz.
Mam przejebane, wiecie o tym?
Chyba tu.
No, na samym końcu przy wiatraku.
Aha.
Wbił się pod paletą, pod paletą. No, pod paletą jestem, kurwa, jest tu ktoś obok?
Gdzie? Tu. Ja, ale...
Kurwa, no patrz, jak go przesunęło od palety, no nie wierzę w to.
No ale to kurwa, gdzie wy to <laughs> jesteście? To by nic nie dało, ta paleta.
No nie, bo ja byłem pod paletą, podniósł mnie i nagle go przesunął metr przed.
No to byś to widział tą szafkę.
Widziałem, bo stałem przecież obok.
Widział, bo był tam ze mną. No ale to dziwne, że wszyscy mieliśmy tak samo nagle.
Stójcie, bo on gdzieś poszedł pod szubienicę i go nie widzę.
Ja nie wiem, ja się boję iść, bo on jest bardzo szybki.
Okej, czyli mnie nie ma już, tak?
Jest pod wodą, idzie w waszą stronę.
Wodą?
Prosto do was idzie, uciekajcie.
Widzimy, widzimy.
Jest za wami.
Bierzesz okno? Ja wezmę. Dostał. Spoko. Bo najgorzej, że już nie mam latarki, nie?
A ta pizda przyjdzie po mnie? Idzie, dobra, odciągnijcie go jak będzie.
Tak? Dobra.
No, Tumberski akurat podszedł pod sam kurwa ten.
Dobra, to ja spróbuję tego gena tam dolać jeszcze. A tam i tak tam trzeba iść dwa razy do tego gena, co?
Dobra, na mnie zdejmuje.
Jezu, jak dobrze.
Do którego?
Do tego, co Tumberski tam robił, tak? Dwa razy jeszcze.
No ale gdzie? No skąd widzicie, gdzie on robi?
Ale ja się jego pytam. On go goni dalej.
No, połowa była.
I tak nie mam latarki, jak mam pomóc? Kurwa, co? Ona jeszcze przyszła, jak dobrze.
Ja też przyszedłem, Boże. To ja już jestem tu zbędny.
Dobra, trzeba Tumberski pomóc.
No to uleczcie mnie, to idę mu pomóc właśnie.
No ale ona gdzie jest nagle?
No spierdoliła do bramy jak zwykle, nie?
O Jezu, to ja nie dam rady. O Jezu, Boże, jakie szczęście, że wróciła.
No Boże, wróciła. Dobra, Tumberski, gdzie ty jesteś?
No.
Halo?
Halo?
No, gonię się, no nie wiem, gdzieś.
Widzę.
O.
Zudiz.
No gdzie?
Kurwa.
No co?
Jak ten wiatr... O, chodź tu. Tam.
No widzę cię przecież, Boże. Jak ten wiatr.
No a tak to...
Jak ten wiatr i w ogóle hit.
Ej, tu się kurwa totem świeci.
Bo on się świeci od mapy.
A, dobra, bo ja myślałam, że na
Tak.
Tumberski, ty stoisz,
fioletowo, że
No
czy co?
ten...
nie stoję, jak idzie za nami on.
A ona gdzie bramę otwiera?
Przecież jestem za tobą. Ja go nie widzę nigdzie, gdzie ty go widzisz?
Jest za mną. Macie tu jakąś bramę albo coś?
Tu jest brama, no.
Jest nieotwarta.
No ale no...
Aha. No to on tutaj już idzie.
No wiem.
No to bardzo źle.
Muszę się z paska uleczyć.
O kurwa. Leczcie. Nie wiem, ale musicie... Czekajcie. Aha.
Widzi.
Widzi nas. No ale... Chociaż pasek mogłeś dać sobie uleczyć.
No to pasek to mogę sam zrobić.
Nie, ono tutaj ze mną będzie robić się.
Ona otwiera gdzieś i spierdoli pewnie.
No fajnie jakby tutaj.
No.
Mhm.
No, po drugiej stronie dziwka jebana. I pewnie ucieknie od razu.
Ale nie wiem, gdzie to jest po drugiej stronie, kurwa.
No tam, gdzie robiliśmy tego gena.
Agunia, kurwa, co ty robisz?
Patrz, ja ci pokażę.
Widzę przełącznik, dobra, ale to mi nic nie da.
My tu jesteśmy. Okej.
No nie, musisz do tej drugiej bramy, kurwa. No wiedziałem.
O kurwa.
Aha. Nie, nie wierzę.
No dobra, ale ja mam jeszcze... Dobra, otwórzcie może tą bramę w tym czasie, Tumberski, tą drugą.
Na pewno.
Idzie do was.
Mhm. Tak.
Ja mam dziadka, to idźcie do bramy.
Kurwa, jakiś kaktus zaś.
Tu jest paleta jeszcze.
Podniesie mnie, nie? Nie, on tu kampi, bo czeka na was. Nie, bierze mnie jednak. Co on robił w ogóle? Chodził po mnie.
No wylecz mnie, żebyśmy mogli iść po niego jeszcze.
No chcę z pola widoku zejść.
Ja mam pasek i jeszcze trzeba. Czekawki.
Idzie w stronę bramy nieotwartej.
No, niech idzie sobie tam sprawdzi. Teraz musimy przeczekać, aż mu to spadnie. Mhm, łazi.
Poszedł pod szubienicę. Kręci się wokół mnie jak pojebany.
No, musimy poczekać niestety. Chyba że ona się odważy.
Ona...
Widzisz ją?
Nie, ona stoi, kurwa, w bramie i na tupciakach chodzi. Tip-topy robi.
No, potrzebny. O, uważaj, żeby nas nie widział, bo tam stoi naprzeciwko.
Dobra, tu nie będzie widział.
Stoi, dobra, uciekajcie, to nie ma sensu. Będzie kampił, bo stoi metr przed moją mordą i się na mnie patrzy.
No szkoda, że nie mam. Szkoda, że nie mam ten... Ani troszkę tej latarki. Ja go może spróbuję zwabić, tylko gdzie on jest?
No prosto przed moją mordą.
Ja spróbuję bramę otwierać, żeby on przyszedł, wiesz?
No otwieraj, otwieraj.
Może go to...
Jak dla mnie to weszło.
Z tego troszeczkę.
Ja już nie mam Dead Hard ani nic.
Ona przyszła, wie, wpierdolmy ją i uciekajmy.
Ładuje się.
To ona wam zrobi plecki na tyle, żeby was obronić?
Wątpię. No właśnie. Jest jakaś paleta,
Aha.
On
powiedz, że jest.
Nie ma nic tu.
przyspieszy teraz.
Już ta brama to jest jeszcze w chuj
To ja dostanę... Ją zajebało.
Kurwa.
daleko.
Wychodzimy, nara.
Ale ona przyszła pomóc, kurde.
No.
To stoi Tumbers. Ale co, przyszła pomóc kiedy? Teraz, jak już żeśmy wszyscy kurwa sobie poradzili.
Ale ona nie była potrzebna tam teraz już.
To co robimy?
No czekaj, na razie się leczymy. Ale on już tu zapierdala.
Idzie.
Mamy mało czasu. Ja go w ogóle nie widzę, bo tak się wszystko pali już, że...
No i dobra, nara ci, chuj w dupę.
No ale co? On ci weźmie?
Aha.
Dlaczego?
Żebyście zdjęli ją w takim razie.
Ale nie byłeś w bramie?
No byłem.
No to czemu cię wziął?
No żebyście poszli po nią.
Nie, nie wierzę w to, że to jest...
No bo Zudiz chciał chyba wybiec z bramy i pójść po nią.
O Boże.
No bo myślałem, że ty coś zrobisz, a ty uciekłeś.
No jak jest naładowany, to co mam zrobić?
No ale ja byłam też tu.
No dobra, jebać to.